Cześć Wam, witam Was bardzo serdecznie, drodzy Państwo. Chciałem Wam tutaj zaprosić Was na program, program Niespodzianka. Program oczywiście Twoje życie bez tajemnic. I drodzy Państwo, gdzież ten program? No widzicie tu graficzkę w EzoTV, drodzy Państwo. Tak, tak, zagoszczę dla Was w EzoTV. Już w najbliższą środę, drodzy Państwo, o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście do godziny dwudziestej czwartej piętnaście. Będę cały dla Was w EzoTV, więc zapraszam. Wiecie, drodzy Państwo, że no ja tak rzadko jestem w tych telewizjach. Na specjalne zaproszenie widzów i na, spe-, na specjalne zaproszenie tutaj redakcji programu EzoTV, drodzy Państwo, jestem cały dla Was w tą środę, więc korzystajcie. Nie wiem, kiedy będę jeszcze, także wyjątkowy program, drodzy Państwo, no warto raz na parę miesięcy też tutaj gdzieś, gdzieś dla Państwa zaistnieć. Tym bardziej, drodzy Państwo, że w EzoTV będziecie mieli możliwość dzwonienia do mnie przez tak zwaną infolinię zero siedemset, gdzie ja takich usług nie mam nigdzie u siebie, ani nie mam na żadnych portalach, jak i również wysyłania es em esów, gdzie też no, nie ma takiej możliwości, bo, no bo nie mam takich usług. Także, drodzy Państwo, w EzoTV cały dla Was Twoje życie bez tajemnic, drodzy Państwo, czyli co? Moje słynne analizy partnerskie i finansowe, drodzy Państwo, czyli wszystkie Wasze relacje. Znacie mnie z programów telewizyjnych i wiecie, że ja no tutaj specjalizuję się w tych Waszych związkach. Bardzo dokładnie widzę, jak strona jedna podchodzi do drugiej. To też są relacje życiowe, przyjacielskie, towarzyskie, z bliskimi, z rodziną, co tylko chcecie. No i przede wszystkim, drodzy Państwo, tutaj wiecie też, dlatego te, ten, ten program się mój nazywał do jakiegoś czasu Twoje życie bez tajemnic. Bo ja kładę karty, patrzę, jak działają Wasze żywioły i również jestem w stanie określić Waszą sytuację życiową. Także, drodzy Państwo, zapraszam Was serdecznie. Oczywiście też finanse, czyli wszystkie kwestie materialne, wszystkie kwestie życiowe, dokąd idziecie. Wakacje to jest taki okres odpoczynku, ale też dobrej energii, którą nabieramy i którą możemy fajnie spożytkować, fajnie wykorzystać właśnie na karierę, na rozwój, na życie, na przyszłość. Także, drodzy Państwo, słynę też z konkretnych odpowiedzi. E, więc zapraszam Was serdecznie. Konkretne pytania, konkretne odpowiedzi zawsze u mnie w programach, drodzy widzowie. Więc y, karty tarota jak zawsze, drodzy Państwo, ze mną. Wiecie, że ja tylko i wyłącznie posługuję się kartami tarota. Nie używam niczego innego, drodzy Państwo, bo uważam, że nic innego jest mi niepotrzebne. Y, ale przy pomocy tej kart tarota bardzo dobrze widzę. Także, drodzy Państwo, y, zapraszam Was serdecznie. Y, no, nie wiem, kiedy będę znów, drodzy Państwo, od września rusza tutaj moja własna taka Akademia Tarota i Ezoteryki, gdzie prowadzę, drodzy Państwo, kursy, więc ja też jestem mocno zajęty z tym wszystkim i nie mam tak czasu, że tak powiem, po, poza wakacjami. E, także zachęcam Was w środę wieczorem, zasiądźcie przed EzoTV. Jeśli ktoś nie ma programu EzoTV u siebie, no to też może wejść na stronę ezo t v kropka p l i tam jest transmisja na żywo, tam też widać, słychać, także nie ma, nie ma najmniejszego problemu. Także zachęcam Was serdecznie, drodzy Państwo, będzie mi bardzo miło gościć. Napiszcie jakiś komentarz, jak macie ochotę.
Z przyjemnością przeczytam, jak będę miał chwilę, odpowiem, drodzy Państwo. Także widzimy się w środę o godzinie dwudziestej pierwszej piętnaście. Tak, nie pomyliłem, nie pomyliłem. dziesiątego lipca w EzoTV. Robert Górnicki. Będę cały dla Was, całym sercem i tak się bardzo cieszę. Dziękuję Wam, że, że tak mnie zapraszaliście, zapraszaliście. No, no, no więc jestem, no, no nie można być już takim, że tak ludzie zapraszają, żeby nie przyjść. Także do zobaczenia, widzimy się. Cześć, pozdrawiam Was. Cześć.